Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I w dzisiejszym odcinku do wygrania macie, widzowie, jako że fajne jest to, że na Case Dropie mamy tutaj na przykład fajne skinki właśnie dla Was. No to macie do wygrania takiego auga za około właśnie trzynaście złotych. Jeśli chcecie wygrać, łapa w górę, subik z dzwonem, komentarz. No i pamiętajcie, że w pierwszym linku w opisie macie konkurs na M cztery A cztery Asimov za trzysta złotych. Wystarczy, że wpłacicie złotówkę, yy, i możecie po prostu wygrać M K Asimov. A my dzisiaj polujemy, tak jak widzicie po miniaturce, na rękawice Snow Leopardy i zobaczmy, ile one kosztują na upgraderze. Wiem, że to są jedne z droższych rękawic. Snow. Mamy je Battle Skirt za dwa koła, ale mamy też je Minimal Wearki za siedem koła i będę chciał zrobić je na dziesięciu procentach, tak jak macie na miniaturce. E, tysiąc osiemset złotych mamy. Myślę, że jest to możliwe, bo będziemy otwierać dużo drogich, tanich skrzynek. Zaczynamy od skrzyneczki Rusz i masz nóż i pięć takich skrzynek wyjdzie mnie czterysta dwanaście złotych. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego Case Drop ma dla nas przyszykowanego. Omygy. Najgorsze jeszcze stany, jakie mogły być. Nie, nie, nie zostawię tak. Nie zostawię tak tej skrzynki. Musisz coś teraz dać lepszego. Dało trochę lepiej, ale to i tak nie jest. No właśnie, trzysta czterdzieści złotych. Dobra, tu nie ma takiej lipy, jak, jak mogłoby się wydawać. No i oczywiście, koszą mi teraz trawę. Wszystko nagle się dzieje na dworze. Nie wiem, e, czy to słychać. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Ale dobra, my sobie otworzymy trzydzieści procent profit letnią i... albo nie, tą zostawmy na osobny jakiś filmik, bo tą skrzyneczkę też można fajnie se pootwierać. No to smoka lecimy do smoka zwykłego, bo jest jeszcze wściekły, ale my otworzymy zwykłego za trzysta sześćdziesiąt złotych. Otwieramy dzisiaj na grubo. No i mam nadzieję, że uda się te rękawiczki zrobić. Kurde, no jest ten Golden Coil niby. dwieście czterdzieści za trzysta sześćdziesiąt. Jeszcze pięć. No, jak na razie drop nie dopisuje, jeśli mam być szczery. Oj, tutaj będzie jeszcze gorzej. No nie. Coś, coś jest nie tak. Kiedyś to była moja ulubiona skrzynia. Jak kosztowała bodajże czterdzieści sześć złotych. Teraz kosztuje siedem dych. Okej, tu jest lepiej, bo ta A W P coś tam jest warta, nie? No właśnie, trzysta osiem złotych za dwieście osiemdziesiąt siedem. No to też nie ma takiego profitu. Dobra, lecimy z tymi Snow Leopardami i robimy je na dziesięciu procentach, czyli w tym momencie powinniśmy mieć właśnie tyle około Snow Battle Scaredy, ale dziesięć procent jest. Upgrade'ujemy. Pierwszy upgrade w tym odcinku zakręciło bardzo powoli. Dało taką nadzieję, ale niestety nie siadło. No zobaczcie, my nie będziemy mieli w sumie sporo tych upgrade'ów, ale próbujemy, próbujemy. siedem procent to też jest możliwe. No nie, znowu tak kręci powoli. Dobra. Chyba że zrobimy tak i mamy osiem procent na Snow Leopardy. I zobaczcie, ile mi zostanie z dwóch koła. No, bardzo ciężki odcinek to będzie. Próbujemy. osiem procent. Znowu dajemy tą stronę prawą. I tym razem jest lewo środek. I wiecie, co ja zrobię? Chyba mnie znacie. Chyba mnie znacie. Gdzieś tu dajemy. Proszę. dwa tysiące złotych. Myślałem, że teraz prawo góra by weszła, ale też nie. Oj, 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 oj. Będzie to bardzo krótki i bardzo ciężki odcinek, jak nie uda się tego zupgrade'ować. Hmm. A wupkę weźmy. Dobra. No jak coś, to mamy jeszcze tego Bowie Knife'a Lora. dziesięć procent szans. Lewo środek. Proszę. To jest możliwe. Nie wierzę. Ja po prostu w to nie wierzę. Widzowie, R I P w komentarzu. Dajcie łapkę w górę na pocieszenie. Bo to, co się dzieje ostatnio na tym upgraderze, to to jest jakiś hit. Dobra. Aż tak nie ryzykuję. Robimy tak. Sprzedajemy to wszystko. Mamy dwa tysiące złotych. Mamy dwa tysiące złotych. I otwieram. Uwaga. Mm, bananową. Razy pięć. pięć razy bananowa. pięć razy bananowa. Jezus, myślałem, że tu leci. Dobra, no tu jest lipa. sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Dobra, jeszcze pięć. Jeszcze pięć i robimy taki myk, że się tego nie spodziewacie. Może strona w końcu nie ogarnie, co ja chcę zrobić. I robimy po prostu all-ina. Wszystkie karty na stół. Na te rękawiczki. I robimy hop, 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 hop. Cyk. czterdzieści osiem procent. dwa osiemset. Proszę. Nie wierzę. Po prostu w to nie wierzę. Cóż, dzięki widzowie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.